Prezes pierwszy, Władziu drugi, a ja trzeci.
Dzisiaj wręczają prezes Polskiego Związku Narciarskiego Apoloniusz Tajner, prezes Tatrzańskiego Związku Narciarskiego i wiceprezes Polskiego Związku Narciarskiego Andrzej Kozak, honorowy prezes Tatrzańskiego Związku Narciarskiego Władysław Gąsienica-Roj. Szóste miejsce Markus Schiffner, Austria. Miejsce piąte Jakub Hvala, Słowenia.
Ja nie umiem robić
Piąte miejsce Jakub Hvala, Słowenia. Miejsce czwarte Karl Geiger, Niemcy. Miejsce trzecie Ulrich Vogelgesang, Austria.
No.
Drugie miejsce Daniel Wenig, Niemcy. Pierwsze miejsce Dawid Kubacki, Polska. A wręczają Apoloniusz Tajner, prezes Polskiego Związku Narciarskiego, Andrzej Kozak, prezes Tatrzańskiego Związku Narciarskiego, wiceprezes.